Nieodłącznym elementem futbolu są emocje, zarówno pozytywne, jak i te niekoniecznie. Jedni piłkarze są kochani i wznoszeni pod niebiosa, zaś w tym samym momencie drudzy są nienawidzeni. A listę otwiera dwudziestotrzyletni reprezentant Brazylii i piłkarz Realu Madryt Vinicius Junior. W ostatnich latach to chyba on stał się najbardziej znienawidzonym piłkarzem w całej Europie. Piłkarzowi zdarza się symulować i często na boisku wchodzi w różne potyczki słowne zarówno z piłkarzami drużyny przeciwnej, jak i z samymi sędziami. To między innymi od jego przybycia na Santiago Bernabeu El Clasico ponownie stało się wojną i zaostrzyło relacje między kibicami Barcelony i Realu Madryt. Vini nieraz odpowiadał na gwizdy czy rasistowskie wyzwiska z trybun, dodatkowo podjudzając widownię, często na wyjazdowych obiektach. Kibicom nie podoba się fakt, że później ten sam piłkarz staje się twarzą antyrasistowskich kampanii i przybiera rolę piłkarza nietykalnego. Oczywiście takie okrzyki nigdy nie powinny być normalizowane i wszyscy ci, którzy się ich dopuścili, powinni ponieść karę, ale sam piłkarz też nie pomaga w ugaszeniu pożaru. Dodatkowo jest to świetny piłkarz, który często błyszczy na boisku, a połączenie tego z jego zachowaniem nigdy nie pomaga w tym, by każdy mógł go pokochać. Emiliano Martinez zapadł w pamięci kibicom za sprawą ostatniego finału Mistrzostw Świata w Katarze. Szczególną uwagę na siebie zwrócił przy serii jedenastej, kiedy to ciągle próbował wejść każdemu ze swoich przeciwników do głowy. Wyglądał jak gość bez nerwów, stworzony tylko i wyłącznie do przeszkadzania reprezentacji Francji. Po zakończeniu spotkania bramkarz dalej się nie zatrzymał i przy uroczystości wręczenia nagród swoimi złotymi rękawicami bawił się w dość no dziwny sposób i przez wielu kibiców zostało uznane to za brak szacunku w kierunku rywala. Po samym spotkaniu bramkarz wymyślał przyśpiewki przeciwko Mbappe, a w szatni zażądał sarkastycznej minuty ciszy. Również gdy odbywała się parada autobusem, trzymał na ręku lalkę z naklejoną twarzą Francuza. To nie pojedynczy jego wybryk, bo Argentyńczyk słynie ze specyficznego zachowania podczas rzutów karnych i wywoływania tym natychmiastowej presji na zawodnikach drużyny przeciwnej. Jego zachowanie często przynosi oczekiwane skutki, ale zarazem powoduje niechęć ze strony masy kibiców. W Argentynie jednak zawsze był kochany, co zupełnie nie powinno dziwić. Gdy chociażby ich kibice spotkali się z agresją ze strony Brazylii i doszło do bijatyki na trybunach, Emiliano najbardziej ze wszystkich piłkarzy starał się obronić swoich rodaków. Diego Costa jest jednym z najbardziej znienawidzonych postaci w świecie piłki, ale nie tylko był nielubiany w klubie. Costa to piłkarz mający dwa obywatelstwa, brazylijskie oraz hiszpańskie. Urodził się w Brazylii i tam też dorastał. W reprezentacji Canarinhos rozegrał nawet dwa mecze towarzyskie, jednak nie były to oficjalne spotkania FIFA, więc nie był do końca związany z kadrą. W związku z tym z czasem otrzymał powołanie do reprezentacji Hiszpanii, które to bez wahania przyjął, dodatkowo nazywając je swoim marzeniem, o którym nawet mu się nie śniło. W samej Brazylii jednak decyzja wywołała taki szok, że Federacja Piłkarska oświadczyła, że Costa powinien zostać pozbawiony nawet obywatelstwa. Nie muszę chyba bardzo podkreślać, jak ważny jest football w tym kraju. Potem, gdy dołączył do Chelsea, też swoim zachowaniem sprawił, że w całej Anglii została przyszyta mu łatka znienawidzonego. Grał bardzo agresywnie, a często przeciwko swoim przeciwnikom stosował uderzenia pochodzące niczym z wrestlingu. Typowy boiskowy cwaniaczek, który swoim zachowaniem budził nienawiść u większości kibiców, no chyba że grał z tobą. Partnerem odcinka jest S T S, z którym przygotowaliśmy dla was limitowaną akcję specjalną z okazji kolejki Lig Europejskich.
Kanonierzy zmierzą się z The Reds, Duma Katalonii rozegra kolejne spotkanie oraz odbędą się derby Madrytu czy derby Włoch. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod Świat Futbolu możecie otrzymać aż trzysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny z golem w którymś z wymienionych meczów. Lista wszystkich spotkań znajduje się w regulaminie. By odebrać bonus, musicie spełnić tylko kilka prostych warunków i jeśli wytypujecie dobrze, zdobędziecie dodatkowe trzysta złotych oprócz wygranej z kuponu. Szczegóły akcji i link do rejestracji w opisie filmu. Akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych bonusu na start oraz sto złotych zakładu bez ryzyka, czyli wygrana albo zwrot pieniędzy. Nie zapomnijcie o kodzie Świat Futbolu, oferta tylko dla osób pełnoletnich. Swoją agresją zasłynął również Pepe. Gdy wracam wspomnieniami do jego osoby z tych najlepszych lat, mam tylko przed oczami jego niebezpieczne ataki i brudne zagrywki na boisku. Pepe to piłkarz, który nigdy nie oszczędzał rywali na murawie, ci mieli się go po prostu bać. Mimo całej agresji z jego strony, również lubił często nurkować przy bardzo małych kontaktach z przeciwnikiem, robiąc do tego szopka, jakby prawie urwali mu nogę. Podobnie było i z Luisem Suarezem. Ten jednak po transferze do Barcelony stał się znacznie bardziej stonowany. Być może swój wpływ miał na to wiek, obecność Messiego czy ówczesna wielkość klubu. W przyszłości jednak miał naprawdę wiele sytuacji, gdzie po prostu nie dało się go lubić. Trzy razy w swojej karierze ugryzł zawodnika drużyny przeciwnej. Zrobił to w Ajaxie w dwa tysiące dziesiątym roku, w Liverpoolu w dwa tysiące trzynastym roku oraz na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące czternastym roku. Poza tym piłkarz był również podejrzany o rasizm jeszcze za czasów gry w Anglii, kiedy to po wejściu w konflikt z Patrykiem Evrą miał nazwać go obraźliwie na tle rasowym, został wtedy za to sowicie ukarany ośmioma meczami pauzy oraz kwotą pieniężną. To nie koniec, bo jeszcze wcześniej w kontrowersyjny sposób uratował reprezentację Urugwaju od odpadnięcia w ćwierćfinale Mistrzostw R P A. Piłka zmierzała do siatki, a na drodze stał Suarez, który intencjonalnie wybił ją swoją ręką, za co oczywiście dostał później czerwoną kartkę. Rzut karny został przestrzelony, a Urugwajczyk dał tym poświęceniem swojej drużynie awans do półfinału. W swojej karierze często nurkował i za wszelką cenę szukał kontaktu z przeciwnikiem, by szybko położyć się na ziemi. Lista rzeczy, za których można by nienawidzić Johna Terry'ego, byłego kapitana The Blues, jest tak długa, że chyba nie starczyłoby całego materiału, by omówić je wszystkie. Najgłośniejsza afera była jednak związana z Wayne Bridge'em, ówczesnym zawodnikiem Chelsea i jego partnerką, z którym Terry był naprawdę blisko. Bridge z czasem przeniósł się do Manchesteru City, a jego partnerka wraz z synem została w Londynie, ponieważ nie najlepiej przeszła aklimatyzację w obcym mieście. Przez czas nieobecności Bridge'a Terry potajemnie spotykał się z jego kobietą. Ta twierdziła, że Terry tylko ją pocieszał. Romans z kobietą byłego kolegi z drużyny miał trwać aż cztery miesiące. Z czasem Bridge rozstał się ze swoją ukochaną, a trener reprezentacji Anglii pozbawił Terry'ego opaski kapitańskiej. Od tego czasu, gdy obaj spotykali się na boisku, Bridge nigdy już nie podał mu ręki. Na boisku Terry był bardzo twardym zawodnikiem i na pewno nie pomagały mu pozaboiskowe afery w tym, by kochano go na całym świecie. Piłkarze, którzy wybrali pieniądze, mimo że wcześniej deklarowali miłość dla klubu, mają u kibiców specjalne miejsce, by ich nienawidzić. Łupem takich głosów padło dwóch zawodników: Gigi Donnarumma oraz Neymar. Na obu w swoich klubach patrzono jak na przyszłe legendy, które będą ciągnąć drużynę ku kolejnym zwycięstwom. Neymar miał z czasem zostać numerem jeden i zastąpić powolnie odchodzącego w cień Messiego, a Donnarumma jako wychowanek Milanu miał zaspokoić miejsce w bramce na przynajmniej kolejną dekadę. Jednego jak i drugiego przede wszystkim pokusiły pieniądze, ponieważ obaj mimo wcześniej deklarowanej miłości do klubu zdecydowali się na transfer do Paryża. Kibice Barcelony poza nienawiścią czuli przede wszystkim spory zawód i poniekąd to właśnie przez to odejście Barca dziś znajduje się w takim dołku. Inaczej było z Donnarummą, który na San Siro jest, mówiąc wprost, po prostu nienawidzony. W tym sezonie w ramach fazy grupowej Ligi Mistrzów P S G zmierzyło się z Milanem, a cały stadion przywitał Donnarummę potężnymi gwizdami. Dodatkowo, gdy za jego plecami znajdowała się jedna z najbardziej zagorzałych trybun klubu, z niej leciały sztuczne banknoty. Od transferu w tym roku miną trzy lata i to wciąż za krótko, by kibice mogli się z tym w pełni pogodzić. To tylko pokazuje, jak wielkie łączono z nim nadzieje. We wszystkich sądach najbardziej znienawidzonych piłkarzy zawsze czołowe miejsce zajmuje Marco Materazzi. Dzięki jego mocno kontrowersyjnemu zachowaniu poniekąd dał Włochom Mistrzostwo Świata w dwa tysiące szóstym roku, ale spowodował, że wszędzie poza Półwyspem Apenińskim stał się prawdziwie znienawidzony. W dogrywce finału Materazzi podszedł do Zinedine Zidana, ówcześnie kluczowego zawodnika reprezentacji Francji, i wulgarnie obraził jego siostrę. Rozwścieczony Zidane stracił nad sobą kontrolę i wykonał słynną już rzecz. Uderzył głową reprezentanta Włoch w klatkę piersiową i tak momentalnie wyleciał z boiska. Francja później przegrała po rzutach karnych, a mówi się, że najbardziej kluczowa była absencja właśnie Francuza. Materazzi mimo dużej kariery dziś jest zapamiętany tylko z tego skandalicznego zachowania. Gerard Piqué to jeden z najbardziej znienawidzonych piłkarzy Barcelony obecnej generacji, a już szczególnie w obozie odwiecznego wroga. Piłkarz mimo wygrania dwóch najważniejszych trofeów z reprezentacją Hiszpanii cały czas deklarował, że jest Katalończykiem. Chodzi na prokatalońskie marsze i nie gryzie się w język, kiedy musi wypowiedzieć się o niepodległości tego regionu. Dodatkowo kochał wchodzić w gierki słowne z Realem i był jednym z głównych piłkarzy non-stop podsycającym konflikty w El Clasico. Nie szczędził on szpileczek w kierunku Madrytu i zawsze gdy nadarzyła się do tego okazja, to od razu ją wykorzystywał. W ostatnim czasie doszło do tego jeszcze życie prywatne. Piqué był w wieloletnim małżeństwie z bardzo powszechnie lubianą piosenkarką Shakirą. W tym czasie wszedł jednak w romans z inną kobietą, na co Shakira postanowiła go zdisować, a sam numer stał się w sieci potężnym viralem. Na pewno cała sytuacja nie pomogła Piqué w tym, by naprawić swój wcześniej nadszarpany wizerunek i tak do dziś ciąży na nim łatka jednego z najmniej lubianych piłkarzy. Zostajemy w Hiszpanii, ale przenosimy się do jego białej części. Antonio Rüdiger to piłkarz znienawidzony nie przez kibiców, a w głównej mierze przez swoich rywali na boisku. Zawdzięcza to głównie swojemu boiskowemu trash talku oraz bardzo kontrowersyjnemu stylu gry, który po prostu irytuje rywali drużyny przeciwnej. To jeden z tych piłkarzy, których nie chcesz mieć po drugiej stronie, jeśli jesteś zawodnikiem atakującym. Jak jednak widać, jego kontrowersyjne zachowanie przynosi oczekiwane skutki, bo to obecnie jeden z najlepszych obrońców na całym świecie i naprawdę ciężko o to, by jakaś bezpańska piłka przeszła mu tuż koło nosa. Nie jest to styl, za którego będą go kochać kibice innych klubów, ale Realowi daje pewną gwarancję z tyłu, więc w Madrycie mało kogo takie głosy w ogóle obchodzą. Gavi jest dopiero dziewiętnastoletnim zawodnikiem Barcelony, a już w tym momencie uważa się go za jednego z najbardziej nielubianych w całej Hiszpanii. Dzięki swojemu ekstrawertycznemu zachowaniu w spotkaniach Barcelony oraz ogromnego przywiązania do klubu, Gavi to piłkarz, który dzieli kraj wręcz na pół. Po tym, gdy Hiszpania zdobyła Ligę Narodów i piłkarz przemawiał, dziękując kibicom za wsparcie, został wybuczany przez własnych kibiców. Gavi w swoich spotkaniach prezentuje agresywny styl gry. Ogromnie poświęca się o każdą jedną piłkę i nie boi się wchodzić mocno w swoich rywali. Co normalne, nie każdemu kibicowi się to podoba, szczególnie tym niezwiązanym w żaden sposób z Barceloną. Swego czasu najlepszej opinii, szczególnie w Polsce, nie miał Arjen Robben. Ten nie zapracował jednak na nią konkretnymi zachowaniami. Był po prostu bardzo dobrym piłkarzem i tym szczególnie zaszedł za skórę polskim kibicom. To on strzelił decydującą bramkę w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, która dała tytuł Ligi Mistrzów Bawarczykom przeciwko trzem Polakom, zabierając tym samym polskim kibicom marzenia o tak legendarnym dla nas sukcesie. Później wielkiej sympatii nie zabrał również po tym, gdy Lewy zamienił B V B na Bayern, a w Polsce często pojawiały się głosy, że Holender jest bardzo samolubny i nie chce grać pod Polaka, na czym ten bardzo wiele tracił.